I witajcie w kolejnym odcinku z gry Battlefield 3. Gram na mapie kanały Nuszach, coś takiego. Jestem technikiem, nabijam do G36C. Zostało mnie całe 7000. Tutaj RPG, palnik. Dobrze. Może być. Dobra, idziemy. Jest to dopiero początek rundy. Chyba całej nie będę nagrywał, bo trochę by to długo wyszło. To jest wielki podbój, to nie jest... Podbój jest tutaj 700 ticketów. Przegrywamy oczywiście. Oczywiście przegrywamy. I zaraz gdzie? Tu przejęliśmy. No, pojedźmy tam, gdzie już mam przejęte. Ups. Fuck. Jak teraz przejść na drugą stronę? Ktoś mi powie? Tu? Jakoś tak się chodzi? A, tam dupa. O Jezu, ale zlamiłem. <laughs> Teraz to muszę szukać. Jest! Jest drabinka! Jest! Nie wiem, postaram się tutaj trochę bardziej pokazać. Aha, coś tam pokazać jakoś. Aj, prawie. Prawie. No ale on niestety też prawie mnie zabił. <laughs> Znaczy zabił mnie. 22 tylko, łe, słabo. Słabo. Dobra. Nigdy nie wiem, skąd oni atakują. Tutaj ich jest tutaj wszędzie. Gdzie mi tutaj moich zabijasz, co? Idioto cholerny cwelu jebany. Gdzie mi tutaj moich zabijasz? Dobra. Teraz co? O, mam tu śmigłowiec, to pobawimy się śmigłowcem. A, był tu śmigłowiec. Kuźwa. Nie. Bawimy się w takim razie czymś innym. Na przykład karabinem. Wow. Dobra. Aha, to coś muszę przetestować. Znaczy, że z niskiej, a teraz na auto. To nic tu się nie...
I co? Już? Nie wiem. Co za bezczelny, no. No bezczelny tutaj się... A, co kultura w tym Battlefieldzie. To jest... Gadam głupotę, ale to jest tak naprawdę zajebista gra. Wszyscy, którzy mają kompa na tyle dobrego, żeby uciągnąć to, to serdecznie polecam kupno właśnie Battlefielda, bo to jest naprawdę zajebista gra. Tak wciąga, tak cholernie jebanie wciąga, że ło! Coś tam jebło? Dobrze. No widziałem, że tutaj gościu biegł. Ale już go. Wow. Nie, no nie, z helikopterka. Momencik. Tak chyba zrobię sobie nawet jeszcze kapkę głośniej. Skład kontenerów. Może być. Może być. Ojej, tak ciutkę za głośno. O, dobra. Nie, dobra, dobra. Bez jaj, dobra. Tutaj. Nie ma takiego bicia. Ups, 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 ups. Wow, ze strzelby. Tak, w tych tutaj kontenerach można się tak zajebiście bawić na strzelby. Są nawet serwery, gdzie można tutaj latać tylko ze strzelbami. To jest naprawdę zajebista zabawa. Taka tam jest. O, słabo. Dobra. Headshot. Fuck yeah. Dobra. Aha, przejmiemy. Nie, nie przejmiemy, bo... Tak, ktoś jeszcze oprócz mnie tu jest. Ajajaj. No ale tak, no ale z taką strzelbą. Z dodatku oczywiście. Sobie można. Ale też, wiecie co, dzisiaj prawdopodobnie tak, dzisiaj prawdopodobnie będę miał już dodatek Back to Karkand. I zrobię odcinek.
Zrobię odcinek z Back to Karkand, no bo... Znaczy, wszyscy mówią, że to jest taka zajebista, że te mapy z dodatku są świetne. Więc postanowiłem sobie kupić. A poza tym no też te nowe uzbrojenie i nowe pojazdy i nowy model zniszczeń. To podobno jeśli oglądacie Wązia, no to ja to właśnie od niego usłyszałem, że te wszystkie mapy, bronie, dodatki, one miały być pierwotnie w oryginalnej wersji gry. No tylko, że po prostu twórcy gry pomyśleli sobie, a zbijemy na nich... Co jest? Dobra. Zbijemy na nich kasę i zrobimy taki niby dodatek. No i właśnie tak nieładnie postąpiło to studio. Kazało nam płacić. O co jest? Coś jakieś... Nie wiem czemu, ale na polskich serwerach mam większe lagi i bugi. A! Niż na... O fuck. Znowu ten sam. Ta sama cholera z tym... Dobrym tym. Na polskich serwerach i polskich... No, na polskich serwerach bardziej mi muli niż na przykład na niemieckich albo jakichkolwiek innych. O fuck, gdzie oni są? Lol, what the hell? Co robisz, człowieku? No weź, poczekaj chwilę, to cię leczę. Dobra. O, jestem w BMP, jak miło. Kurczę, ale... O. Jakąś wyrzutnię rakiet mam? O, jak miło. No patrzcie, patrzcie.
Nie wiem, czy ten mój strzelec. Nie jestem dobrym.
Macie tam w okolicy wrogi transporter, odbiór.
Nie, nie, jedź do tyłu. O, dobra. Przejmij stary kupel.
Cel został zneutralizowany, odbiór.
O, wsparcie mechaniczne.
Wrogi żołnierz z KM, odbiór.
A jasne, śmigłowiec. A jak żeby inaczej? No <laughs> niestety. Taki life, jak to się mówi. Było małe cięcie, musimy sprawdzić, ile już się nagrało. Helikopter! Mam helikopter. Dobrze, mam tutaj taką broń.
Uwaga, uwaga, do wszystkich jednostek. Cel został utracony, odbiór.
Dobra.
Do wszystkich, cel zneutralizowany, odbiór.
Zbliża się do was transporter wroga. Odbiór.
Fail.
Cholera jasna, właśnie straciliśmy.
Ajajaj. No, przepraszam, że tak się <laughs> zamyśliłem, ale strasznie się wczułem. Nie chciałem zlamić. Na helikopterach jakbym miał jeszcze tylko... Jakbym jeszcze tylko na helikopterkach miał ten. Jakąś tutaj drugą broń, coś, cokolwiek? Nie.
Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór. Do wszystkich, cel został przejęty.
O Jezu, znowu się zamyślam.
Odbiór.
Dobra.
Kurwa, straciliśmy cel. Odbiór.
Fajnie się lata helikopterem, muszę wam powiedzieć. Oj, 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 znowu, znowu lagi, znowu lagi, znowu lagi. Nie. Nie.
Zauważono tam u was lekki pojazd wroga. Odbiór.
Dobrze. Ups. Uuu. Uuu, jak nieładnie. No ale oni mają... Oni tu już są w tym, że tak powiem, wyspecjalizowani w tym lataniu. Ech, ja tutaj dopiero co się uczę.
Dobra robota, cel został przejęty. Odbiór. Przydałby się transport, odbiór.
Dopiero się uczę, jak tutaj latać na tych helikopterach. Helikopterach. O Jezu, muszę sobie chyba zmienić ustawienia na... Ojej, Boże.
Do wszystkich, cel został zneutralizowany. Odbiór.
Kurczę. Ale mnie tu jadą koledzy. To nie jest skill. W żadnym wypadku to nie jest skill. No nie, już nie będę tutaj zajmował tego helikoptera. O, chyba że będę strzelcem. No tak, jak jestem strzelcem, no to mogę tutaj... Ale nie, sorry, ale muszę zmienić grafikę na średnią, bo tutaj sobie nie pogram. Oj, uważaj, uważaj, chłopie.
Zachowajcie ostrożność, macie tam w okolicy wrogi pojazd. Odbiór.
Uciekaj! O, dobra. Udało mi się wyskoczyć. I to jest właśnie to, co ja w tej grze kocham. Że... O, to była drabinka. Że możesz sobie wyskoczyć. To jest pełny realizm. To jest po prostu pełny realizm i za to tą grę po prostu uwielbiam.
Uwaga, cel został zneutralizowany. Powtarzam, cel został zneutralizowany. Odbiór.
No ty, no nie widziałem go przecież. Lol. To było dziwne. Dobrze, myślę chyba, że już skończę ten materiał. Bo ani tutaj nie pokazuję klasy, ani nic się ciekawego nie dzieje. Może następny odcinek będzie z dodatku Back to Karkand. To już jest bardzo możliwe. Więc do zobaczenia w WOcie albo w Battlefieldzie. Pa pa!